Nagrywam.
Nie nagrywam.
Jak nie?
Nie!
Nagrywam.
Piękny dzień. Boli cię głowa? Głowa cię boli, Martusia, tak? Ale jest pięknie. Zobaczcie. Tak można spędzać wolny czas. Marta pierwszy raz widzi piach. Przypomina, przypominają jej się młodzieńcze lata z piaskownicy.
Więc zdrowie.
Tak. Byłaś kiedyś w Międzyzdrojach.
Byłam.
Tak, była.
Byłam.
Muszelka, znalazłam ją na plaży, bo fantazja jest, bo fantazja jest. Dobry. Bo fantazja jest, bo fantazja jest, aby bawić się na całego.